Siemano, z tej strony fomeber, to jest kolejny odcinek z Grid Autosport. E, kontynuujemy sobie dwudziesty siódmy sezon, praktycznie chyba go dopiero zaczęliśmy. E, mamy wyścig pierwszy i lecimy pięknym Audikiem.
Świetnie nam idzie w tych mistrzostwach. Nasz zespół plasuje się na drugim miejscu w klasyfikacji.
E, zobaczymy, jak mi pójdzie. Startujemy oczywiście z ostatniej pozycji, jest, no jest tutaj dwunastu zawodników, fuck, razem ze mną. Już oczywiście na samym początku musiałem uszkodzić a, układ kierowniczy. Wykorzystajmy to, że oni się tutaj przepychają. Shit, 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 shit. Nie, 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 to tak, tak być nie może. Dobra. Troszkę lepiej to rozegrałem, ale yy, i tak nie, naj, nie najlepiej. Yy, trzy okrążenia, to nie będzie źle. Zwolnij. Shit. Okej. Okay. O, shit, shit. Mogłem go wyminąć, kurde, ale się zagapiłem. E, póki co pozycja siódma, ale za chwilę... Oj, się to zmieni. Okrążenia widzę, że są dosyć długie. No ale przy trzech zaledwie okrążeniach być muszą, no kurde. Żebym teraz dał ciała. Nie ma, nie ma gościu wyprzedzania. O, dobra, albo i nie dobra. Po zewnętrznej raczej nie... Nie jest dobrze wyprzedzać, to musi być naprawdę do, dobra okazja do tego, żeby to... Shit! O, dobrze, dobrze, wyprostował mnie, ale cholera, straciłem dużo! Damn it! Come on! Holy shit! Oh fuck.
Nie wiem, w którą mi stronę Audi jeszcze skręca. Tego jeszcze nie wiem. Ale chrzanie wszystko na każdym zakręcie. Power! Tak jest, kurde. Zaraz jak będzie jakaś większa prosta, to o teraz może skręca mi w prawo leciutko, ale nie, no niewiele, to, to nie jest jakoś e, bardzo uciążliwe.
Jeszcze dwa okrążenia.
Dobra. Wyszliśmy już na pierwszym okrążeniu na prowadzenie, więc całkiem spoko. Do końca wyścigu już powinno teraz pójść gładko i bardzo szybko. Nikt mi nie będzie przeszkadzał na zakrętach. <clears throat> No skręcaj, skręcaj. Okej, lecimy. Trochę długie te okrążenia, no ale no co poradzić. Trzeba... Trzeba je pokonać. Powiem wam szczerze, że bardzo ostatnio nie podoba mi się mój e, głos z mojego mikrofonu. On, on jest tak naprawdę praktycznie cały czas taki. E, przez co mam coraz większe skłonności do tego, żeby kupić nowy mikrofon. Tylko już taki naprawdę porządny. E, byłby to ten, co mają, ma, ma wielu youtuberów, ten standardowy Samsung G-Track. On kosztuje tam pięć stów prawie, ale no myślę, że byłoby warto dosłownie się na niego szarpnąć. Mógłbym go wykorzystywać nie tylko przy takich zwykłych, zwykłym nagrywaniu let's playów, ale i też wielu innych rzeczy. Z tym, że no w aktualnym, aktualnej chwili niestety nie, nie mogę sobie pozwolić na kupno takiego mikrofonu. Dlatego, że pieniądze zbieram na bardzo szczytny i potrzebny mi cel, mianowicie na samochód i jest mi potrzebna każda stówa dosłownie. Więc odpada totalnie
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
jakiekolwiek kupowanie teraz sprzętu do komputera i samego sprzętu, bo potem jak kupię tylko samochód, zbieram znowuż na komputer nowy. Myślę, że to będzie kwestia dwóch, maksymalnie trzech miesięcy. Jestem w stanie wszystko odkładać, dlatego że mieszkam z rodzicami. Na razie jeszcze nic im się nie dokładam, ale no w przyszłości się to na pewno, na pewno się to zmieni. E, ale chwilowo jeszcze nie chcą oni Żebym im tam się to coś, coś dokładał, więc y, no, przez najbliższy rok jestem w stanie już odkładać to tak, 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 tak naprawdę wszystko, co zarabiam. Yy, dzięki czemu no oczywiście szybko mogę w miarę sobie zbierać na moje zachcianki i cele szczytne, jakże. Mm, <clears throat> Także cóż, yy, no czeka mnie sporo wydatków yy, w najbliższym roku, yy, licząc od tego momentu teraz. Zobaczymy, jak to pójdzie wszystko, jak to się potoczy. Mówię, jak tylko kupię samochód, to zapewne zbieram na komputer. E, Kupuję komputer i do tego być może e, też mikrofon. Zobaczymy, zobaczymy jak to, jak będę stać z kasą. Ewentualnie najpierw kupię e, komputer, żebym mógł nagrywać bez problemu z nowych gier e, wszystkich, a następnie jakoś tam po, po w następnym miesiącu mikrofon. To myślę, że nie byłoby złe. No i później już tak naprawdę na bieżąco będę sobie zbierać kasę, już nawet wtedy nie wiem na co, tak konkretnie teoretycznie mam na co, ale, ale to są raczej takie odległe y, plany na kilka lat do przodu.
Twój bezpośredni rywal będzie odtwarzać tę powtórkę raz za razem.
Więc tak to wygląda.
Wspaniałe zwycięstwo.
Ja lubię sobie, słuchajcie, planować takie rzeczy.
Świetnie ci poszło. Nie można tego niestety powiedzieć o twoim partnerze.
No spoko. Trzecie miejsce na razie. Okej. Pach. Dobra, lecimy kolejny. Ja lubię sobie planować takie rzeczy na zapas, na, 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 na spory zapas, taki do przodu. Yy, bo, bo lubię wiedzieć, po co żyję, <laughs> że tak to powiem. Naprawdę, to, to warto takie rzeczy sobie planować. Jest też na co zbierać, ma się jakiś cel w tym, w tym szarym, codziennym życiu, można by powiedzieć. <laughs> I tyle, no. I to trzeba, to trzeba
Mamy bardzo dużo punktów.
według mnie...
Nasz zespół plasuje się na trzecim miejscu w klasyfikacji.
Okej. No według mnie powinno, powinien każdy człowiek mieć takie właśnie e, plany, dalsze bądź bliższe. E, ja mam no, na kilka lat najbliższych.
Gilliang miał wypadek.
Więc... Więc na pewno mi się nudzić nie będzie. Będę po prostu cały czas myśleć o nich. Yy... I liczyć, czy, czy, czy już mogę je zrealizować, czy nie. Bo tak naprawdę wszystko sprowadza się do pieniędzy. Yy, jakby nie patrzeć. A shit. I tu nie ma co ukrywać, słuchajcie, że... O, shit. I tu nie ma co ukrywać, że pieniądze są najważniejsze. Eee, bądź jedne z ważniejszych. Eee, no bez nich sobie nie możemy pozwolić na za wiele.
Zostały dwa okrążenia.
Dobra. Eee, no okej, jedno okrążenie już za nami, zostały dwa. O, kurde, gościu. Shit, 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 shit. Trochę ostro w ten zakręt, ale jakoś dałem radę. I już prowadzimy, to dobrze, tylko że problem z układem kierowniczym znowu mi skręca w prawo. Lekko auto. No ale co poradzić. Come on. No okej, jakoś to idzie. I za chwilę rozpoczniemy ostatnie okrążenie. Tych raczej, znaczy, tego sezonu wątpię, żebyśmy, wątpię, żebyśmy ten sezon zakończyli w tym odcinku.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Auć. Zostały nam tam jeszcze um, trzy, trzy zawody. Więc to jest dosyć sporo. Chyba że po jednym wyścigu będzie, ale to tak czy inaczej każdy jeden wyścig minimalnie tak pięć minut, więc to by było jeszcze piętnaście minut. No może byśmy zdążyli, tylko pod warunkiem, że będzie wszędzie po jednym wyścigu, a tego nie jestem pewien, czy tak będzie. Ajcia. Się rozbijam dzisiaj. Szybciej, szybciej.
Dobra, kilka ostatnich zakrętów i mamy ten wyścig z głowy. Shit! Au, wow, wow, wow. Jeszcze na końcu silnik uszkodziłem.
Świat wiele razy obejrzy powtórkę tego wyścigu. Wspaniałe zwycięstwo! Ostatnie okrążenie należało tylko do ciebie. Wspaniały finisz.
Okej. W dalszym ciągu jesteśmy na trzeciej pozycji. Aha. Okej. Aha, zawody pucharowe jeszcze nas czekają. Yy, więc... No nie, raczej, raczej nie zdążymy tego sezonu sobie tutaj zakończyć. B M W będziemy jechać. Mały tor bardzo, czyli będziemy sporo okrążeń tutaj robić. O, stare B M W. Sześć okrążeń, niesamowite.
Nie mamy w tym wyścigu nic do stracenia, więc śmiało możesz ryzykować.
Poszło! Ale stara B M eczka, kurde. Wszyscy na szczęście mamy takie same. Fajny odgłos piłowania. To ma oczywiście napęd na tył, znaczy, tak podejrzewam. Te stare B M ki tak miały. Nawet te nowsze niektóre. Więc no to się będzie troszkę ślizgać na pewno na zakrętach. Shit, shit, shit. Nie odpuszczamy, nie odpuszczamy. Już mamy problem z układem kierowniczym, ale miejmy nadzieję, że niezbyt wielki. No jednak trochę uciążliwy.
Tracisz do reszty po pierwszym okrążeniu. Podgoń trochę.
Trochę nam w lewo skręca to auto. Dosyć mocno. Nie podoba mi się to. Okej. Jest dobrze, jest dobrze. Shit. Shit. Ach. Dobra, tego już prawie mamy.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Suń się trochę w którąś stronę, co? Tak jest! Kurde no. Z kim przepadnij? Tak jest, o to chodziło. Tutaj zwolnijmy. A, piękny odgłos po prostu idzie z tego wydechu przy odcinaniu.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Dawaj, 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 dawaj. Jak nie zapomnę, to yy, za którymś razem wam, kurczę, yy, zgłośnie yy, odgłos. Jak on piłuje. Shit, shit. Bo jest po prostu boski. No, dobra.
Tak trzymaj, prowadzisz.
Dwa okrążenia zostały. Szybciej, szybciej. Mogłoby się trochę szybciej rozpędzać. Shit. Oh my god. Shit. Come on! Ostatnie okrążenie.
Ostatnie okrążenie, nie strać prowadzenia.
Raczej jest to niemożliwe. Shit. Nie najlepiej wyszedł mi ten zakręt. No kurde, znowu.
Okej, ostatnia prosta.
Twój bezpośredni rywal będzie odtwarzać tę powtórkę raz za razem.
Oh yeah.
Wspaniałe zwycięstwo. Rewelacyjne.
Dobra. Okej. Czwarte zawody z sześciu, jeden wyścig. Mamy on, no niestety dziewiętnaście minut, więc znowu, tak jak powiedziałem, nie zdążymy tego e, skończyć w tym odcinku, ale w przyszłym bez większego problemu. Okej. E, tym razem lecimy Mercedesikiem. Mercedesikiem, chyba, tak. S L sześćdziesiąt pięć z silnikiem A M G.
Nasza ciężka praca przynosi efekty. Nasz zespół plasuje się na trzecim miejscu w klasyfikacji.
Strasznie szeroki w porównaniu do tej B M ki, zwłaszcza w porównaniu do tej B M ki, którą przed chwilą jechałem. Ciśniemy, nie ma co tutaj odpuszczać. Dobra. Już jesteśmy praktycznie na prowadzeniu. Dzielą nas tylko trzy autka. Żółtek, spadaj, co? Słaby jesteś. Dobra. O, shit. Lekki poślizg. Ciśniemy, ciśniemy. O, fuck. Trochę ostro. Ci się tutaj próbują wyprzedzić. Power! A, kurde.
Dobry początek. Utrzymaj to prowadzenie.
Nie pchaj się, gościu, co? No to żem poleciał. Szybciej, szybciej. Ostatnie trzy, znaczy ostatnie trzy. <laughs> Kolejne trzy okrążenia to już przejedziemy sobie na spokojnie na pozycji pierwszej i myślę, że to już będzie na tyle. Więcej nie zdążymy raczej przejechać. Znaczy, szkoda mi rozpoczynać kolejne wyścigi. Myślę, że dwadzieścia parę minut jest w zupełności wystarczająco długi odcinek.
Dobra. O, bliziutko. Zahaczyłem. Ale dobrze, że mnie nie odbiło jakoś super mocno. Strasznie nierówna jest ta droga. Strasznie tutaj podbija. No, po prostu każdy jeden wybój jest wyczuwalny.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Zwłaszcza tym Mercedesem. On jest szeroki, dobrze się trzyma drogi. No ale jest niski.
Nathan McCain miał wypadek.
I przez to w ogóle nie amortyzujemy tego wszystkiego. Tych wszystkich nierówności. To wszystko jest odczuwalne niestety na całej budzie samochodu. Shit, shit. O!
Nathan McCain miał wypadek.
Ledwie co. No i dobrze, niech zdechnie wreszcie. Kurde, on jest cały czas pierwszy, no. W sensie w tych... Ee, w tych... Z, punktacji e, zespołowej, bo tutaj to ja jestem pierwszy, ale w punktacji zespołowej niestety jesteśmy w dalszym ciągu na trzeciej pozycji. Nieważne, że cały czas tutaj zajmuję pierwsze miejsce. Tam zajmujemy trzecie.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Okej. Wow, tam na, na górze na moście nawet jakieś pojazdy jeżdżą. Teraz słuchajcie, co za-, zauważyłem. Jakieś dwie ciężarówki tam akurat jechały. Niesamowite, że o takie szczegóły nawet tutaj do, dopracowane są. Że zadbali, kurczę, producenci. Się, no, no, producenci. Twórcy gry, no. Czyli mimo tego, że tutaj sobie odprawiamy te wyścigi, to tam jakieś życie normalne się toczy w dalszym ciągu. Nie jest ono widoczne jakoś tam super ekstra, ale no... To był akurat bardzo fajny akcent, podkreślenie tego. Gram już tyle w Grida Autosport, a dopiero tak naprawdę teraz to zauważyłem. No i okej, i meta.
Nathan McCain wiele razy obejrzy powtórkę tego wyścigu. Wspaniałe zwycięstwo.
<laughs>
Zajmujemy drugie miejsce w tych mistrzostwach.
O, drugie, wskoczyliśmy na drugie, super. Super, słuchajcie. Okej. Także cóż, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć.